W tym odcinku wraz z Jakubem oraz Draviusem przetestujemy najgorsze podróbki Minecrafta, tworząc przy tym tier listę od najgorszej do najlepszej, zaczynając od Woxiom i O.
Ole mam jabłko, weźcie sobie jabłko do łapy, ole mam jabłko, ja pierdzielę.
Do kogoś z was strzelam?
Nie, nie, nie.
Nie, ja jestem, ja jestem na chyba śnieżnym biomie jakimś.
Śnieżny biom? Dobra, tu są dwa śnieżne biomy. Ale ten większy czy ten mniejszy?
M, M full map, o, M full map. O kurde, lewy górny róg mapy jestem.
Lewy górny. O, no to tu, no ten mniejszy, dobra. O, to Jakub!
A to
<laughs> Najwidoczniej. Nie, nie, sojusz, sojusz, sojusz!
Zobaczę, to zabijam.
No właśnie, no właśnie, bo cię kylym.
<laughs>
Dobra, gdzie, gdzie jesteście dokładnie na tej mapie?
Jakub za drzewem się kitra. Ja na plaży. O!
Dobra, ja się zgubiłem.
Nie!
W którym wy jesteście miejscu?
Aha.
O, Hozot fell. Nieźle.
No Hozot wyleciał se, nie?
Eee, jak coś, to nie skaczcie tam na kilo. <laughs>
Nie, nie, no.
Widziałem!
Dobra.
Słyszysz?
Tylko nie pierdolę.
O, a, strzeliłem, strzeliłem!
No.
Dobra, cię połamię.
To ja! To ja!
A, dobra. A tu jest jeszcze jeden, jeszcze za tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Strzelacie.
Dajesz, dajesz, dajesz! Wow!
Oh yeah.
Headshot!
Nie, no ja nie chcę nic mówić, ale w tych gierkach ewidentnie jakieś przedszkolaki robią tekstury.
O shit, ale ty jest, jak ty wyglądasz śmiesznie, jaki ludzik.
O, ziomek, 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 ziomek! Biegnie, biegnie!
Gdzie?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Zima, zima!
A, zima, dobra.
Uuu, boy!
Uuu, ja to nawet nie widziałem go, ale widziałem, że dropnął coś.
Ale tam on chyba nic nie miał.
Widzę kałacha i łopatę i pistolet, czyli standardzik.
Ej, to duży...
Ale amunicja jest.
A nie, no pistolet, to tak jak my.
Nie, to...
Nie, digla, digla miał. Nie pistolet, pa.
Poka digla, poka digla.
Serio?
O, ale masz teraz spluwę. Mm. Ty, ale bronie. O ku!
Ale to jest głośne! O shit.
Ale ktoś... A nie, to ty kopiesz.
Ty, dobra, to normalnie jest.
<laughs> To ten tam szuflą tak napieprza.
Kopię se.
To ty tak szuflą napierdzielasz.
A, tak, to ja szuflą, no.
Ja pierdzielę.
Natrafius!
Pozdro, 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 pozdro.
Nie, nie, no uciekam stąd. <laughs> No zostaw! No cholera jasna, no nie wierzę, no. O!
No nie!
O! Jo!
Uciekł mi, kurde.
Ale go grałem.
Jest ziomek, jest ziomek.
To ja! Many!
A, dobra, dobra.
Co?
Yo! No nie stresuj mnie.
To ty jesteś?
To ja!
Oczywiście, o level, level wbiłem.
O!
Trzeci Fortnite.
Ej!
To ja, to ja.
Ej, ktoś... Kto to?
To ja.
Stary, jakby ci, bym ci odwinął z scope'a za, za łupy, to byś miał.
<laughs>
Ej, ziomek jest przed nami. Uuu! Bulwa dostał. Oho! Famasik oddaje.
Ej, bez sensu, ty strzelam z tej snajpy, ona nie dolatuje.
Widzowie, rozumiecie to, że osiemdziesiąt pięć procent osób nie subskrybuje tego kanału, gdzie to codziennie o szesnastej zero zero pojawiają się filmy? Zostawcie suba i zmieńmy to jak najszybciej, bo tak nie może być.
Ej!
Gigabase, tam są, tam są ziomy.
Tu jakiś...
Oho! Dobra.
Tu jest jakiś mega base, no.
Dojazd, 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 dojazd. Skaczę, skaczę. Aj, by dostał.
O, la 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 la
O, dostał.
Dałeś mu?
la!
Ty robisz taką
Ty
Dostał, dostał.
bulwę.
włożył mu, nie?
Ty, to jakiś mega base jest, ty.
Przejmujemy? Ej, ziomek, ziomek! Oho!
O, nice.
Ci Jezus, jak mu wsadził.
Ej, ziomek! Co jest?
Gdzie?
No prze...
E, bez kitu.
O, za nami.
<laughs> Ej, ziomkiem, ziomek, kolejny, kolejny!
A on kucał. Ale to dopiero te, teraz ogarnąłem, że to kucać można. Chłop se przyszedł tak o i stoi se i ta, i tak o.
Ej, ty, po! Co tam jest? Wieża jakaś.
Eee,
O.
Wow!
eee, uuu.
Dobra, dobra, chłopaki, trzeba się przygotować.
O, tam jest, tam są dwa ziomki.
Jest, jest, ziomek!
Jeden leży.
O, kolejny!
No i drugi, proste.
Aha. Aha.
Ale ty, jakie oni tu mają zamczysko.
Ej, jaki base. Dobra, wjeżdżamy tam.
No, na te, na kałachach, uwaga, bo tu mo może ktoś jeszcze być. No i mamy to! dwadzieścia sześć. Top jeden, top jeden pod względem fragów.
Górę tylko teraz.
Chodź do góry, Hozot.
Podsumowując, widać, że twórcy tej gry zdecydowanie niczym typowy youtuber inspirowali się kimś innym, w tym przypadku Minecraftem. Ale nie do końca widzę tutaj podobieństwo odnośnie gameplayu, bo chyba żaden update mnie nie ominął, bo nie kojarzę, aby można tworzyć jakieś różne bronie w Minecrafcie. Ale ocenka, na jaką zasługuje ta gra, to zdecydowanie S, bo tak się w nią wciągnęliśmy, że graliśmy aż jedną godzinę. Za to kolejną grą będzie Mineclicker dwa. Połączenie słowa mine i clicker musi brzmieć jak gra marzeń.
You need to collect emeralds to buy items, upgrade shops, upgrade your stats and inventory.
Jest,
Ja, ja.
Okej.
jest.
Weaponsmith. A, o kurde, to jest roz rozbudowane. Dobra, dobra, back, back.
No.
Ty! Dobra, cyk, budki zakładam lepsze. When you kill a lot of mobs on level, you can invoke boss. Ej, bossa będę miał? Fight boss. Ja z bossem walczę, panowie. Ja pierdziu. Idzie. Ty! O kurno! Biją, biją. Ej, many! Ale ja nastukałem. No ale to z Minecraftem ma...
Tylko tyle, że są moby, co nie?
W ogóle nie ma wspólnego.
Nie, ale jakby sama gameplay jest zupełnie inny.
Nie no, graficznie to tak. W sensie, no są rzeczy z Minecrafta.
Tak, no ale jakby <laughs> finalnie gameplay jest zupełnie inny, co nie?
No to tak, to racja. No gameplay jest totalnie inny.
Dobra, no to już jest, to już jest, no spoko, to sobie poklikasz tak o i sobie lecisz, ale no to chyba tyle, co nie? Nic tu więcej nie wymyślimy.
No tutaj ciężko, znaczy no, powtarzająca gierka.
Po prostu sobie siedzisz, sobie klikasz, przyjemne to jest takie właśnie...
Ciekawe, czy jest endgame w postaci tego. Obejrzyj reklamę i masz damage razy dwa.
<laughs> Jakub się już, Jakub się już wkręcił.
Dawaj to. Dawaj to.
Określiłbym tą grę mianem gry na dosłownie chwilę, bo ile można nawalać tą myszkę, ale czy jest tutaj jakieś podobieństwo do Minecrafta?
C, no C, bo, no bo to nie jest zła gierka, co nie?
Ta.
Nie, to nie jest jakiś, jakiś totalny shit, co nie? Nie jest jakiś tam śmie śmieciowa gierka, bo serio można się wciągnąć i można sobie poklikać, ale to totalnie nie ma nic związanego z Minecraftem.
Więc dla gry Mineclicker ocenka C i lecimy do kolejnej podróbki. I musimy to skopać jakby teraz.
O nie.
I może mam kilo w pierdyk. O, i teraz mamy hajs na kolejne ulepszenia. Kupmy z tego więcej, połączmy.
Uuu.
O, złoty kilof już!
O, jakiś mam, jakiś mam magmowy kilof, jakiś mam.
Bo jest o. Jakiś mam, jakiś mam, jakiś mam?
Jakiś mam magmowy, jakiś mam.
Jakiś?
<laughs> A gdzie mogę kupić? Ja muszę tak z tymi kamień, tymi łączyć, nie mogę kupić od razu tych lepszych?
Nie, nie, łączyć, łączyć.
A ty byś chciał od razu wszystko mieć na ten.
Tak, wszystko, wszystko.
<laughs>
Wszystko na tacy niech ci podadzą od razu.
Na wczoraj, już na wczoraj by chciał.
No tak!
Najlepiej ta, od, ra od razu może od razu wchodzisz i przechodzisz grę o tak od buta.
No tak!
To tak nie działa, to tak nie działa, kolego. Musisz trochę nam napocić.
Dobra, ej, ale mam wrażenie, że dużo...
No są takie gry, które serio wciągają, to możesz sobie grać i grać, co nie?
No, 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 plus jeden.
Ta no. Zobaczcie, czy jest jeszcze lepszy kilof po diamentowym. Po tym. <gasps>
Jest, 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 jest.
Co to jest?
Już byłem, już tam byłem.
A to ja mam jeszcze jakieś... A po diamentowym tym jeszcze, jeszcze dalej?
Tak, tak, jeszcze dalej, jeszcze dalej, no. Jest jakiś taki magmowy, a później jest jeszcze taki jakiś kurde netherowy, coś takiego.
Co ty gadasz? Ej, rzeczywiście!
A wy na jednym kilofie ciśniecie, czy za kilka robicie?
No właśnie sobie teraz, teraz zrobiłem se kilka właśnie i tu
Nie, kilka, kilka.
Okej.
próbuję jakąś taktykę obrać. Ej, bez kitu jest Herobrine. Dobra, ja biorę se trolla.
O, ja chcę być trolem, ja chcę trolem. O!
Jazda, obsydianowy jakiś, kurde, lecimy.
Ty, obsydianowy mocny. O, pierdyknął.
<laughs> Pierdyknął mi właśnie.
No, no ej, nie ironicznie, naprawdę, jakbym miał <laughs> czas, to bym sobie to klikał tak dla rozluźnienia, naprawdę. Przyjemne, przyjemne takie.
O, diamentowy! Mam diamentowy miecz. Nie!
Wygrałem!
Nie!
Jest!
No, został mi tylko redstone.
Level complete! Jest!
Nie!
Level complete!
Nie, ja muszę, ja muszę go przejść, muszę go przejść, nie, nie.
Jest!
Wiecie, co jest najlepsze? Że ty jakby dalej jesteś ciekawy, co będzie dalej, po prostu, co nie?
<laughs> Nie, wcale
To jest,
No, dlatego właśnie
tak nie jest.
to jest, naj, to jest najgorsze w tym wszystkim.
klikam dalej, nie? To jest klocek obsydianu na środku.
Nie! Jeszcze przegrałem!
O shit. Jak jeszcze przegrałeś?
No nie!
Nie. Nie.
Jestem tragiczny w tą grę, no, nawet tu mi nie idzie. Nie! Diament mnie pokonał!
<laughs> A ty dalej tamten?
Ty dalej nie przeszedł, ty dalej tego tam nie przeszedłeś?
No weź, daj spokój! Ja po prostu zawsze, ja cały czas źle kopałem.
<laughs> A on na pałę.
I, ja leciałem najpierw na redstone'a i one mi się później niszczyły.
No bo one szybciej się wtedy niszczą.
Nie. Gówno, gówno. Nie, to jest najgorsza gra, nie. Shit jakiś totalny, nie wiem, kto to wymyślił.
<laughs>
Szczerze, jak miałbym podsumować tą grę, to...
No.
Yy, mi się ta gra nie podobała, D, do dupy, tyle.
<laughs>
Tyle w temacie.
D jak do dupy.
Tak, tak, tak. Czy ogarniam tą grę i czy jestem w nią dobry? Nie. Czy zatem zasługuję na ocenę D? Jak najbardziej.
Dałbym A, <laughs> ale yy, no nie jest to związane z Minecraftem w ogóle.
Co?
Dlatego daję B, jak bardzo, bardzo mi się podoba.
No dla mnie A, no nie ma co, A, A. Bardzo przyjemnie, dużo przyjemniej mi się klikało niż w tamtym. Tu nawet nie trzeba klikać na dobrą sprawę.
Aha!
Tutaj po prostu liczy się movement, którego niestety Hozot nie ma i stąd tak słaba ocena u niego.
O, plus jeden! Ale w- powiedziałeś, dobrze powiedziałeś.
Ale pomówienia tu są jakieś w moim kierunku.
Ale dobrze powiedziałeś, dobrze powiedziałeś.
Nie, nie, farmazony. Nie zgadzam się ani trochę ze słowami Jakuba. Moim zdaniem wygaduje jakieś głupoty. Dlatego to idealny moment, aby przejść do kolejnej podróbki, czyli Mineblocks. Tu też po samym słowie mine w nazwie można stwierdzić, że inspiracją był Minecraft.
Czekaj, ja skina, ja skina biorę.
Nie no, jak w... No wejdź w settingsy i kliknij...
Skibidi dop dop dop, yes, yes. Przepraszam.
Nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Settings, no. No i co teraz?
I kliknij sobie gdziekolwiek.
A, że kill off taki jest, a? O to ci chodzi?
No, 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 niszczy, niszczy.
A, to widziałem.
Dobra, muzy muzyk wywalam, bo muzyk mi niepotrzebne.
Charakter skin.
Ja biorę skibidi dop dop dop, yes, yes.
Skin database. O Jezus, czym to?
Use the skin. Proste, że tak. Back to, back to skin list. Jakie tam są jeszcze? O, Amogus jest!
O ja...
Jest Amogus!
Amogus, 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 jak nic. You are now using Amogus Impostor. Good, good. No dobra.
Dobra, ja, ja, ja mam skibidi toilet.
Ja Mario będę! Mario!
Ty, cytryny rosną na drzewach, what?
Zbyszko trzy, trzy cytryny. O, ja mam całe itemy. Pie o, ty, podoba mi się tak. O, fajne to. Fajny ten pimpek. P Uf, o, uf!
Fajny pipek.
Ale robi tak. Uf! A! Creeper, creeper!
O! O, ale mocno to stukałem, Boże! Jezus, zmiażdżyłem go!
Prawie się zabiłem.
Diamenty, diamenty.
Ice, ice, baby. Ale muzyczka!
No też wjechała.
Ale beat! Mhm.
Węgiel, węgiel, węgiel.
Yo! Mm, yes? Mm? Ej, co to jest jakiś ten? Pomarańczowe, to są diamenty? Może kolor zmieniły po prostu.
Nie, nie, nie.
A co, znalazłeś diamenty, że wiesz, jaki mają kolor?
Nie, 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 zginę!
Wywalisz się? Jest! Tak!
Zgiń, zgiń, proszę, zgiń, tak.
<laughs> Ale, ale penery, nie?
Giń.
Co za menele.
Mam topaz!
Topas, nieźle topas.
Ale topaz się liczy?
Niezły topas, nie?
Bo co, nie zdobyliście, to, to teraz zazdrościcie, tak?
O!
Nie, może tak, może nie, nie będę ci przytakiwał na wszystko, co powiesz.
Aha.
Dobra, easy.
O kurda, creepa! Mam diamenty! Widzę je, widzę je!
Woda.
O! Wygrałem!
Nie, nie, ty wygrałeś, co ty gadasz?
Essa, essa, pu, pu, pu.
Ej, topię się! Nie!
Dobra, to jest jakiś scam.
Najprościej mówiąc, to określiłbym tą grę Minecraftem dwa D, ale z możliwością wyboru skinów i wcielenia się przykładowo w Mario. Ale czy jakoś bardzo urzekła nas ta gra? No zdecydowanie nie, dlatego ląduje na C. A my przejdźmy do Minecraft kropka i o. No i tutaj z bomby dowiadujemy się, że Minecraft to ewidentnie inspiracja. Zaczynając od nazwy, jak i słowa, które rzuca nam się w oczy. Sama w sobie gra posiada naprawdę przewaloną ilość trybów, ale my zaś zdecydowaliśmy się na klasyczka, czyli Bedwarsy.
Dobra, ja się już zabu- <laughs> zabudowałem za bardzo chyba.
A ja nie gram, beka, nie?
Może cię zniszczyli?
Ja nie gram.
E!
Wow, ej.
E!
Ile ty tu postawiłeś, ziomek? Nie masz szans. Wygrałem z tobą już, tak? Ty wylałeś tą wodę i tu nic nie widzę.
<laughs> No, może mnie puścić?
Dobra, pu, pu, pu.
Dobra, weź już, zniszcz sobie sam to łóżko, co nie? Bo nie masz szans ze mną.
No, ja do siebie strzelać nie mogę, no co jest? No!
No, odpuść se, odpuść se. Daj se siano.
Nie, nie, nie! Zostaw, zostaw, zostaw! Jest! <laughs>
To ja, jak ja mam ci tam zniszczyć, jak ty się tam ciągle respisz, kurde, nawet nie ma... Nawet nie ma tego, cooldownu, no to jak ja mam ci tam zniszczyć to łóżko? Ja chodzę, to zabijam tak z sześć siedem razy, co nie, ale on się ciągle respi i jak ja mam mu zniszczyć to łóżko?
A to...
Nie wiem, boli to, że wygrywam teraz, tak?
Ty w ogóle nie wygrywasz, <laughs> kolego.
No. Nie uważam, że były to najlepsze Bedwarsy, jakie grałem, bo nie dosyć, że samo poruszanie się uważam za kłopotliwe, to i gameplay sam w sobie nie należy do przyjemnych.
Ej! Drukarka mi się włączyła! Nie chcę drukować!
Drukarka się psuje!
Nie rozumiem, nie rozumiem tego, nie rozumiem tej gry, tak szczerze.
Bo on tylko chodzi i spamuje tą kuszą, nic więcej nie robi.
Nie, ja biję się na miecz.
I, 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 i jak to jest tak, że, nie wiem, że...
Beka. Bije się na miecz, gościu ucieka i wali z kuszy.
<laughs>
Augustus! Augustus! O. Augustus jest tak nafaszerowany strzałami, że to baje mała, nie? <laughs> Augustus!
No nie! Kusza, działaj! Nie, kusza nie działa, pay to win.
Kusza mu się skończy.
Chyba nie ma co tutaj dużo mówić. Moim zdaniem mocno upo gra, której za Chiny nie ogarniam. Dlatego razem zdecydowaliśmy się, że D to odpowiednia ocena, a kolejną grą będzie Craft World.
Laguje jak skurczysyn.
Nie, nie laguje właśnie, to się na początku laguje.
O, ale lagi!
O, lagi. No dobra, ale znowu klikasz R i masz parówkę z prawej dolnej. No to jakby...
A parówka jest fajna.
Nie wiem, o co chodzi z tą parówką. Tu nie masz H P w ogóle w tej gierce.
A co, a co to, a co to jest to F? A, fly, dobra.
Dobra, chłopaki.
Kibel mam! Mogę dwójkę zrobić? O, o shit, zlagowałem tą grę. Ręka, która wygląda jak jakaś parówa, to i również T N T, które wysadza tak mocno, że gra nie wyrabia. Ciężko ocenić to lepiej niż D. Zaś kolejną grą będzie Mine Parkour, który wygląda na naprawdę mocarną gierkę. Play.
Pach.
Tak, wszystkie to były Steve'y. Play.
I gryziesz.
Aha, reklama.
Reklama, pozdro.
Play.
Baltic Wave Resorts. Znaczy ten. Jedynie co tu ujrzymy, to zapętlającą się reklamę. Także ocenka D, a my lecimy do kolejnej podróbki, która najwidoczniej stawia na mocny bas. Macie?
Jaki?
Orc Celium, szesnaście osób.
Nie widzę.
A nie, czekaj, bo to jest parkour, nie chcę skakać. Powiem wam, że żadna gra nie spowodowała we mnie takich emocji, że musiałem krzyczeć. Także zaczynamy ciekawie. O, o, widzę jakiegoś ziomka. Nice. Tutaj w domku chyba jest, w domku chyba jest. Ej, bo my przegrywamy. Nie, wygrywamy. Nie, przegrywamy. Tam jest Jakub, za tutaj za tym yy, parkurkiem. No, ohu! Dobra, dobra, dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie, Dravius. Jest trzech, damy radę. Tego samego nie można powiedzieć o samej grze. Dziwna, niezrozumiała i głośna. Tak bym to określił. Dlatego cena D jak najbardziej tutaj pasuje. A my lecimy do kolejnej gry World Kto tą nazwę wymyślał? Jest to kolejna gra, która ma ogromną ilość trybów. Także żeby przypadkiem nie skończyło się tak jak ostatnio.
Dobra, co?
Dobra, i teraz gdzie to jest ten parkour cały? Aha, tu się wchodzi, tak? No tu skaczę, tu skaczę, za tobą, za tobą.
O. No.
Jak ty to wszedłeś?
Tu za tobą, za tobą, skaczę.
A, to.
<laughs> Skaczę, skaczę.
To, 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 to jest parkour? To jest parkour?
Eee, zepchnęło mnie!
A czemu tu się chodzi, a nie bieg?
Dobra, jakiś, zmieniam ten. Można zmienić ustawienia sensitivity, T, V, T, P, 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 P?
Pi, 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 pi?
Ale was robię, nie?
Mouse sensitivity, T, T, jest.
Ja już jestem na górze S.
Też jestem na górze? S?
Już przeszedłem parkour.
Dobra, ja sobie ustawiałem ten sensitivity, T, T.
Ty, ciężki ten parkour.
Co, i jestem na dachu.
I co, przeszedłeś parkoura już?
A, nie!
Nie! O, teraz przeskoczyłem to. Nie, nie, nie! Nie!
Ej, dobra.
No to jest light, to jest light, tam przeskakujesz na shifcie.
O! O! O!
No dwa skoki na shifcie! Przeskakujesz na kratę i z kraty od razu tu.
Many! A, bo siadam! O kurna! Ale kokrzę tą grę. O, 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 o! <laughs> Jo, dobra, S.
No jak, jak póki nie spadniesz, to fajna gierka, ale jak już, <laughs> jak już spadniesz, to...
<laughs> O, Jakub spadł. Jeszcze nie spadłem, więc jeszcze fajne. Bo jeszcze podoba mi się ta gra.
Mi też, ja też. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jest tak na poziomie y, C. I co, tak po prostu sobie biegniesz? Udało się, przeszliśmy.
Ale easy gówno. Wszyscy wspólnie daliśmy ocenę A, oprócz Jakuba, który to z niewiadomych powodów dał tutaj D.
A, nie!
Dlatego przejdźmy do kolejnej podróbki, czyli Zombie Craft. Ty, wilk jakiś, opętany. Ale śmiesznie jest bieganie, ty. Jak on śmiesznie biega. Ty, golem jakiś, co jest? O kurde, <laughs> co tu się dzieje? Golemy jakieś, nie?
Chodź, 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 chodź.
No, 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 no.
O kurde, golemy!
No golemy są przerąbane. Ghost! O kurde, ale bydle! <laughs> Mieliście już gasta?
Ta, mam gasta.
O, o kurna!
Ej, go nie mogę zabić.
Nie no pany, jak wam się ogólnie podoba giereczka?
Nie, gierka spoko.
W sensie w porządku, ale zginąłem.
Ale no, wiadomo, że to nie jest nic związanego z Minecraftem, trzeba, trzeba przyznać, no ale jak na takie...
No ta. Tu nawet moby ciężko, żeby były podobne. No creep.
Właśnie moby nawet w sensie przypominają trochę, ale finalnie to nie są moby, które serio są w Minecrafcie, co nie?
Ta. A wy za to kliknijcie jeden z tych filmów, który zdecydowanie wam się spodoba.